Witajcie, przyjaciele. To program Imperium Kłamstw, w którym omawiamy manipulacje i dezinformacje w rosyjskich mediach. Kiedy Europa zostaje pozbawiona roli, co kryje się za najnowszymi wypowiedziami rosyjskiej propagandy? W ostatnich dniach program Sołowiowa stał się przedmiotem ożywionych dyskusji na temat 28-punktowego planu, rzekomo zaproponowanego przez administrację Donalda Trumpa w sprawie rozwiązania konfliktu z Ukrainą. Niezależnie od tego, jak autentyczna jest ta treść i jak ściśle odpowiada ona rzeczywistym posunięciom dyplomatycznym w Waszyngtonie, reakcja rosyjskich komentatorów politycznych ujawnia coś znacznie ważniejszego. Moskwa jest żywotnie zainteresowana przekonaniem swoich odbiorców, zarówno w kraju, jak i za granicą, że Europa jest wykluczona z tego procesu, a Ukraina pozbawiona jest sprawczości. To właśnie sedno retoryki w ostatnim wystąpieniu Sołowiowa. Pierwsza Europa jako zbędny gracz. Kluczowym wątkiem narracji jest twierdzenie, że rządy europejskie są histeryczne, ponieważ plan omawiany przez USA i Rosję rzekomo wyklucza Brukselę i inne stolice europejskie. Według Sołowiowa i jego gości, nikt nie pyta Europy. Waszyngton i Moskwa decydują o wszystkim bezpośrednio. Wszelkie próby protestu ze strony Paryża, Berlina czy Londynu to jedynie skomlenie słabych mocarstw. Ten obraz Służy nie tyle propagandzie zagranicznej, co krajowej. Ma pokazać rosyjskim widzom, że Europa straciła swoje wpływy, a nowa architektura bezpieczeństwa to rzekomo duet USA i Rosji. Dla europejskich czytelników ważne jest tu jeszcze coś innego. Rosyjska retoryka opiera się na fantazji o świecie, w którym Europa nie jest niezależnym centrum decyzyjnym. Nie jest to ocena analityczna. Lecz mit polityczny. I stał się on już elementem strategii informacyjnej Kremla. O, oczywiście, zabawnie jest obserwować, jak rozwija się ta histeria. To naprawdę zabawne. Zawsze chcę im przypominać słowa towarzysza Stalina. Ile dywizji ma ten Watykan? Ile ma ich taka jak Kalas, że może nagle całkiem serio, ponuro, coś komuś powiedzieć, czegoś zażądać, ale europejscy podżegacze wojenni oczywiście oszaleli. To znaczy, kiedy pokazano im plan Trumpa i nagle zdali sobie sprawę, A, że nikt ich o to nie pytał. B, że ten plan, szczerze mówiąc, jest Trumpa, a nie nasz. To Trumpa i pochodzi z Ameryki. I że kiedy mówią Trumpowi, nie, nie, ale teraz. A Trump odpowiada, a kim wy wszyscy jesteście? A ich pomysł, że nie, ale oni wpływają na Trumpa, my go znamy, my go rozumiemy, nagle okazał się, delikatnie mówiąc, nieprawdziwy. Całkowicie nieprawdziwy. Teraz robią wszystko, żeby odwrócić sytuację, dzwoniąc do Trumpa, umawiając się na spotkania, nazywając obecny plan rosyjskim ultimatum. Podczas gdy nawet ich kontakty w USA mówią nie, to Rosjanie. Po czym Rubi wychodzi i mówi nie przekręcajcie, to nasz plan, nie Rosjan. Macron krzyczy nie, nie ma mowy, nie rozstanę się ze swoim majątkiem. Brytyjczycy mówią Żartujesz sobie? Już opracowaliśmy plan stacjonowania naszych wojsk.